Zdrada, utrata i odrodzenie. Historia Elini, która straciła wszystko, męża, dziecko i przyjaciółkę, by odnaleźć prawdziwą miłość i siebie. Złamane serce, czarna strzałka prawo, duże czarne serce. Subskrybuj, jeśli wierzysz, że nawet z ruin można zbudować szczęście. Chcesz, żebym przygotował krótszą wersję, do jednego zdania, lub trój alternatywne warianty w tym samym stylu. Elaine uważała się za całkowicie szczęśliwą kobietę. I jak mogło być inaczej? Obok niej był ukochany, przystojny mąż, kochający, troskliwy i oddany. Miała wymarzoną pracę, własne mieszkanie podarowane przez rodziców w dniu ślubu, a kilka dni temu dowiedziała się, że jest w ciąży. Jeszcze nikomu o tym nie powiedziała, zastanawiała się tylko, jak przekazać tę radosną nowinę mężowi. W ostatnich czasach modne stało się robić to w oryginalny sposób, więc Elaine przeszukiwała internet w poszukiwaniu pomysłów. Nic jednak nie znalazła, dlatego postanowiła odłożyć to na później. Tego dnia wróciła ze studiów wcześniej niż zwykle. Miała więc czas, by przygotować kolację. Może po prostu zrobię romantyczny wieczór i wtedy powiem Leszkowi o ciąży. Pomyślała. Nie, to banalne. Jeszcze się zastanowię. Mam czas. Odpowiedziała sobie w myślach i zajęła się gotowaniem. Nie zauważyła nawet, kiedy mąż wrócił do domu. Pachnie tak, że można język połknąć, powiedział Aleksiej, delikatnie obejmując ją za ramiona. Moja ukochana postanowiła mnie dziś czymś pysznym rozpieszczać. Najpierw umyj ręce i poczekaj, aż wszystko będzie gotowe. Nie lubię, gdy grzebiesz w kuchni, uśmiechnęła się Elaine. Aleksiej posłusznie poszedł do łazienki, mówiąc, że słowa ukochanej żony są dla niego prawem. Elaine kochała w nim wszystko, rysy twarzy, wysportowaną sylwetkę, wzrost, a najbardziej jego oczy. Zakochała się w nich od pierwszego spojrzenia. Sama zawsze uważała się za przeciętną, może nawet niezbyt urodziwą, ale Leszek powtarzał, że ma w sobie coś wyjątkowego. Jej długa, gęsta warkocz była jej dumą. Kiedy wrócił do kuchni, usiedli do kolacji. Elaine zauważyła, że mąż chce coś powiedzieć, ale się waha. Leszek, co się stało? Zapytała łagodnie. Rozumiesz, twój ojciec ciągle się mnie czepia w pracy. Przed kolegami robi mi wstyd. Może byś z nim porozmawiała? Powiedział z nutą pretensji. Co ty mówisz? On po prostu martwi się o firmę, to przecież jego dzieło. Powinniśmy być mu wdzięczni. Za mieszkanie, za twoją pracę. Próbowała załagodzić rozmowę. Ale zamiast tego usłyszała krzyk. Czy ja mam mu dziękować do końca życia?
Pracuje za dwóch, a on i tak niezadowolony. Dziękuję za wsparcie, żono. Wybuchł Aleksiej i wyszedł z pokoju, trzaskając drzwiami. Taka kłótnia zdarzyła się po raz pierwszy. Elejne z trudem powstrzymała łzy, posprzątała nietkniętą kolację i poszła spać do drugiego pokoju. Całą noc nie mogła zasnąć, wspominając ich pierwsze spotkanie. Poznali się na dyskotece. Była tam z przyjaciółką Mariną, z którą przyjaźniła się od dziecka. Były zupełnie różne. Marina piękna, pewna siebie i żywiołowa, Elejne zaś cicha, skromna i nieśmiała. Może właśnie dlatego tak dobrze się uzupełniały. Łączyło je jedno, marzenie o prawdziwej miłości. Tego wieczoru Elejne zobaczyła Aleksieja i od razu wiedziała, że przepadła. Był przystojny, otoczony dziewczynami, więc nie miała złudzeń, że zwróci na nią uwagę. A jednak po kilku tygodniach podszedł do niej i zaprosił do tańca. Od tego zaczęła się ich historia. Z czasem przestawała widywać się z Mariną. Ta nie rozumiała jej zachwytu nad Leszkiem. Mówiła, że nie wierzy w jego powagę i że szuka tylko przelotnych przygód. W końcu ich drogi się rozeszły. Rok później odbyło się huczne wesele. Rodzice Elini podarowali im mieszkanie. Aleksiej dostał pracę w firmie jej ojca. Wszystko układało się idealnie. Nazajutrz po kłótni Elejne dostała od męża wiadomość. Przepraszam, duże czarne serce. Uśmiechnęła się, poprawił jej się humor. Pojechała do centrum handlowego, a mijając dział dziecięcy, pomyślała o maleństwie i chciała kupić pierwsze buciki. Nagle usłyszała znajomy głos. Marinka! Krzyknęła radośnie. Jak się cieszę, że cię widzę. Pójdziemy na kawę. Zaproponowała. Jasne, tylko nie jestem sama, odpowiedziała Marina, za której pleców wychylił się chłopiec, około trzech lat. Twój syn? Zapytała Elejnę. Tak, poznaj, to Alek. Rozmawiały długo w kawiarni, wspominając młodość. Wieczorem Elejne zaprosiła przyjaciółkę z dzieckiem do siebie następnego dnia. Kiedy powiedziała o tym mężowi, jego reakcja ją zaskoczyła. Po co sprowadzasz tu stare znajome? Nigdy jej nie lubiłem, mruknął z niezadowoleniem. Nie wdając się w dyskusję, Elejne postanowiła, że mimo wszystko spotkanie się odbędzie. Nazajutrz Marina przyszła z tortem, śmiały się, wspominały stare czasy. Aleksiej wrócił późno z pracy, rzucił tylko dobry wieczór i zamknął się w pokoju. Następnego dnia rano wyszedł, zanim żona się obudziła. Zaniepokojona Elejne postanowiła porozmawiać z ojcem. Spotkali się w kawiarni. Tato, proszę cię, nie czepiaj się Leszka. On się stara, dużo pracuje, jest mu przykro, gdy go krytykujesz przy innych, zaczęła nieśmiało. Ojciec spojrzał na nią poważnie.
Córko, nie chciałem ci mówić, ale Aleksiej od dłuższego czasu zaniedbuje pracę. A niedawno przyłapałem go, jak próbował sprzedać informacje konkurencji. Trzymam go tylko ze względu na ciebie. Ale moja cierpliwość się kończy. Słowa ojca były dla Eliny ciosem. Wyszła z kawiarni wstrząśnięta, nie wiedząc, co myśleć. Przechadzając się po parku, niespodziewanie spotkała Artioma, dawnego przyjaciela Aleksieja, który kiedyś się w niej podkochał. Rozmawiali długo. Na pożegnanie wręczył jej wizytówkę i powiedział: Nieważne, co się stanie, możesz zawsze na mnie liczyć. Wieczorem Elena wróciła do domu. Opowiedziała mężowi o spotkaniu, ale on tylko się uśmiechnął złośliwie. Nie za dużo tych przypadkowych spotkań. Może powinnaś mi coś powiedzieć? Jak możesz mnie podejrzewać? Krzyknęła. Nigdy cię nie zdradziłam. Aleksiej nic nie odpowiedział i jak zwykle wyszedł do innego pokoju. Następnego dnia Elena odwiedziła teściową, z którą miała dobre relacje. Rozmawiały przy herbacie, aż nagle spojrzała na wiszące zdjęcie chłopca. Kto to? Zapytała z drżeniem w głosie. Jak to kto? Twój mąż, jak był mały. Odpowiedziała z uśmiechem teściowa. Elena pobladła. Ten chłopiec był identyczny jak syn Mariny. Wyszła z domu na miękkich nogach. Wróciła do siebie, a drzwi były otwarte. Z kuchni dobiegły ją głosy. Ile jeszcze będziesz udawać, że kochasz tę szarą mysz? Usłyszała głos Mariny. Już niedługo. Jej ojciec mnie denerwuje, ale jak tylko mieszkanie będzie przepisane na mnie, znikam. Kocham ciebie i naszego syna, odpowiedział Aleksiej. Wiedziałam, że mnie kochasz od tamtej pierwszej nocy. Nie mogłam znieść, jak byłeś z nią. Ale dzięki jej naiwności mamy, co chcemy, zachichotała Marina. Świat Elini zawalił się. Wybiegła z mieszkania, a na zewnątrz zemdlała. W szpitalu dowiedziała się, że straciła dziecko. Przy niej byli rodzice, którzy zrobili wszystko, by ją ochronić. Ojcu udało się zapobiec oszustwu. Aleksiej nie zdążył przepisać na siebie mieszkania. Stracił pracę i został wyrzucony z firmy z hańbą. Elena jednak nie pozwoliła, by go ukarano. Powiedziała tylko: niech będzie ojcem swojego dziecka, choćby takim, jakim jest. Dwa lata później Elena była już szczęśliwa. Z Artiomem, który zawsze był przy niej, czekała na narodziny dziecka. Tym razem naprawdę kochała i była kochana.